Nazywam się Beata Tarnowska, jestem bibliotekarką i trenerką. Razem z Małgorzatą Czarnecką, trenerką Stowarzyszenia Trenerów Organizacji Pozarządowych, przygotowałyśmy materiał, w którym opowiemy o prowadzeniu zajęć edukacyjnych dla osób starszych i o tym, że prowadząc takie spotkania powinniśmy uwzględniać możliwości ograniczenia seniorów. Na wstępie warto zadać pytanie, kim jest senior w procesie uczenia się? Opierając się na teoriach znanych psychologów Daniela Levinsona i Erika Eriksona, możemy powiedzieć, że senior to osoba dojrzała, w wieku powyżej sześćdziesiątego roku życia, o dużym doświadczeniu życiowym, z bogatym zasobem wiedzy, z ustalonymi schematami myślenia oraz z utrwalonym systemem wartości. Czy istnieje w ogóle specyfika pracy z seniorami, a jeśli tak, to na czym ona polega? Nie wszyscy dorośli są tacy sami, mimo podobieństw w uczeniu się, a zatem uczenie się dorosłych powinno uwzględniać indywidualne różnice między nimi. Metodyka pracy z seniorami zasadniczo nie różni się od metodyki pracy z dorosłymi, ale metodologia, czyli praktyka, ze względu na możliwe różne ograniczenia wynikające z wieku uczących się, może być inna. Na temat seniora w roli ucznia funkcjonuje wiele mitów, na przykład starych drzew się nie przesadza, starzy ludzie potrzebują spokoju, starego drzewa nagiąć się nie da. Wszystko to nieprawda. W sytuacji uczenia się senior może doświadczać ograniczeń z powodu gorszego wzroku czy słuchu, gorszej sprawności fizycznej. Może potrzebować więcej czasu na zapoznanie się czy utrwalenie nowych informacji. Może potrzebować więcej doświadczeń, prób, eksperymentów w procesie nabywania nowych kompetencji. Może potrzebować podziału materiału na mniejsze partie. Może potrzebować częstych przerw. Może tak być, ale nie znaczy, że zawsze i w każdej grupie tak będzie, bo każdy z nas jest inny również po sześćdziesiątym roku życia. Wspomniane trudności i potrzeby, które mogą się jednak pojawiać, wynikają z biologicznego starzenia się ludzi. Czego się mogą bać seniorzy na zajęciach edukacyjnych? Czy w moim wieku nauka ma jeszcze sens? Czy wiedza na kursie będzie przystępnie przekazywana? Czy po wyjściu z zajęć będę jeszcze coś pamiętać? W związku z tymi potrzebami i obawami, jakie możesz napotkać w grupie seniorów, jako osoba prowadząca zajęcia edukacyjne, zadbaj o to, by zawsze podawać cel zadania czy ćwiczenia.
Dzielić materiał na mniejsze porcje. Częściej pytać, czy wszystko jest jasne i czy trzeba coś wytłumaczyć. Wprowadzanie nowych zagadnień zaczynać od powtórki tego, co było wcześniej. Utrwalać wiedzę i umiejętności. Jak najczęściej odwoływać się do doświadczenia seniorów. Jeśli jest taka potrzeba, pisać większymi literami. Zapewnić odpowiednią liczbę i długość przerw. Mówić zrozumiałym językiem, unikać specjalistycznego żargonu. Przyjrzyj się jeszcze chwilkę tym kilku wskazówkom. Zastanów się, może już niektóre stosujesz. Które możesz jeszcze wprowadzić na Twoich zajęciach dla seniorów? Ważna jest też Twoja postawa jako osoby prowadzącej. Staraj się być cierpliwy i życzliwy. Bądź otwarty i uważny w słuchaniu. Traktuj uczniów, seniorów poważnie i po partnersku. Zauważaj i doceniaj nawet małe postępy. Jak mawiał Klaus Foppel, nieważne kto prowadzi, ważne, by złapać wspólny rytm. Ale przede wszystkim mierz się z mitami, takimi jak ten, że zawsze starość oznacza spadek zdolności intelektualnych i poznawczych. Działaj na rzecz mądrości. Jej rozwój skutkuje akceptacją własnego życia, która prowadzi do spokoju ducha i czerpania z doświadczeń edukacyjnych. Teraz chciałabym omówić szczególny przykład zajęć dla seniorów. Warsztaty komputerowe. Oto kilka zaleceń i dobrych praktyk. Oto jakie problemy mogą mieć seniorzy podczas nauki umiejętności komputerowych. W pierwszym kontakcie z komputerem może występować duży poziom napięcia i emocji, które blokują naturalną percepcję. Mogą pojawiać się trudności w zrozumieniu polecenia, na przykład zamiast na ekran kursanci patrzą na klawiaturę, mylą prawy przycisk myszki z lewym. Dłużej może potrwać uczenie się wyodrębniania na ekranie poszczególnych elementów i przypisanie ich do właściwych kategorii, na przykład plik, folder, okno programu, pasek zadań. Może pojawiać się trudność w obsłudze myszki komputerowej czy klawiatury, na przykład wykonanie podwójnego kliknięcia lub zbyt długie przyciskanie klawiszy. Jak dopasować program zajęć komputerowych do potrzeb edukacyjnych seniorów?
Dobrze jest podzielić program na kilka modułów kursowych poświęconych różnym zagadnieniom, niż proponować seniorom jeden długi kurs uczący wszystkiego. Ważne jest, aby zapewnić możliwości konsultacji poza kursem w celu utrwalenia zdobytej wiedzy czy uzupełnienia wiadomości, które były podawane podczas nieobecności na zajęciach. Duże znaczenie dla seniorów mają materiały metodyczne, wydruki, podręczniki, z których mogą korzystać w domu, by utrwalać zdobytą wiedzę. Na zakończenie cyklu zajęć ważne jest wręczenie certyfikatów każdemu z uczestników. Zwróć uwagę na to, by Twoje zajęcia były zbudowane według stałego schematu, który przewiduje najpierw przypomnienie materiału, następnie wprowadzenie nowych, ale niewielu zagadnień praktycznych, potem wykonanie zestawu ćwiczeń, czasem wielokrotnie tych samych, na koniec zapisanie i powtórzenie zdobytej wiedzy. Powiedzmy jeszcze kilka słów o działaniach i postawie osoby prowadzącej zajęcia komputerowe dla seniorów. Zauważaj postępy i osiągnięcia, nawet te najmniejsze, to jest dobre operowanie myszką, poprawne wykonanie operacji. Nie mów zbyt dużo, za to demonstruj. Powtarzaj. Konieczne są krótkie, wielokrotne powtórzenia wprowadzanych pojęć i zagadnień, które są poparte ćwiczeniami. Zachęcaj do wzajemnej pomocy. Kiedy uczymy innych, sami też się uczymy. Ogranicz teorię do minimum według zasady jak najmniej teorii, jak najwięcej praktyki. Pozwól swoim uczniom na popełnianie błędów. Z mojej wieloletniej pracy z seniorami wynika, że edukacja seniorów, jeśli ją dobrze zaplanujemy, jest niezwykle satysfakcjonująca. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w pracy z seniorami.